Wycinam trochę te gałęzie od tych sosenek, bo mnie wkurwiają. Od strony pola, wiecie? Rozrosły mi się fest. Te drzewka były takie małe jeszcze niedawno, a teraz kurwa. Trzeba przyciąć i górę, i wszystko. No ale to nie wiem, może na ciągnik ustanę, jak podjadę. Się zobaczy. Ale ty jesteś zimny jak głaz, uparty jak wół. Będziesz sam, zupełnie sam. Łańcuch mi się trochę tutaj luzuje. Ach, kurwa. No nie mów, że zeszedł kurwa z zębatki. Się wkurwił. Dobra. Dobra, podjadę ciągnikiem, to te góry jeszcze obetnę. Będzie dobrze. O kurwa. No wiedziałem, że tu potłukłem kierunkowskaz. Kurwa. Przez te gałęzie właśnie. Aż mnie rozjechał. Patrz tak, jakie arbuzy mi już rosną. Fakt pomału, ale jakieś arbuzy będą. Ale ty jesteś zimny jak głaz, uparty jak wół. Wolisz być sam, zupełnie sam. Aaaa! Pierdolona w dołku jest. Ale ty jesteś zimna jak głaz. Na, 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 na. Wolisz być sam, zupełnie sam. Na, na, na. Kurwa, trochę daleko. Dobra, się dorzuci.
Kurwa, zanim ja zagnojuję to gospodarstwo, to wiecie, trochę minie, nie? Po przyczepce się wozi. Ale jest trening. Marzy mi się mały rozrzutnik. Kiedyś dokonam tego. Chyba że będę miał większe gospodarstwo. Jak sąsiadka mi sprzeda hektary. Kurwa, może widłami lepiej. Wczoraj mocno padało, jest grząska ziemia. Dobra, na razie może starczy tego nagrywania, nie chcę was zanudzać. Kurwa, powiem wam, że to jest ciężka robota. Szczęście, że Ponury jest taki, że lubi się napracować, lubi się zmęczyć. Ja lubię wieczorem z wycieńczenia paść. Jak mam dzień taki, że nie jestem dobrze spracowany, to źle się czuję. Wiecie, o czym mówię. Borykam się jeszcze z tą depresją trochę. Trzeba poprzycinać te drzewa. Kurwa. Porozrastały. Nie ma dojścia. Kurwa, jeszcze te osty jebane. W kurwie to te drzewa w ogóle wytnę. Łańcuch się poluzował. Jest jeszcze olej? Trochę jest. Zaniedbacie z dwa sezony, to wam się rozrośnie do niemożliwości. Małe to fajne były, takie duże. Zasłaniają pole. Igły opadają. Zakwaszają wam glebę. Niedobrze.
Kurwa, tą górę jak zetnę. Musiał drabinę przynieść. Myślałem, że z błotnika sięgnę. Jakbym podjechał bliżej. Oj. Nie trzeba jechać z tymi gałęziami i przyjechać z drabiną. Co uważacie? Czy niech rośnie do góry? Jak furmanka wygląda? Kurwa, pani ponura mnie zajebie, że przyciąłem tak te drzewa. No ale co ja miałem zrobić, jak musiałem? Ach. Nie spadnie?